Pierwszy raport z przebudowy Łanowej to jest blisko miesiąc od rozpoczęcia prac. Jeśli chodzi o jezdnię, która tam jest tym razem na drugim planie, tak zrobimy wyjątek, zaczniemy od chodników. Jeśli chodzi o jezdnię, to jest cała jedna strona jezdni, to jest konkretnie strona południowa rozebrana na całości tu od tego bloku numer trzydzieści, Łanowa trzydzieści dwa, gdzie doszła nowa nawierzchnia, aż do skrzyżowania z Bielicową wraz z połówką skrzyżowania. Nawierzchnia została stara rozebrana, podbudowa stara została zabrana. Nowa podbudowa, pierwsza warstwa jest praktycznie do szkoły sto osiemdziesiątej drugiej, a druga warstwa w postaci kruszywa jest doprowadzona no mniej więcej do połowy tego odcinka remontowanego, także to jest już utrwalona podbudowa. Jeśli chodzi o chodnik, bo to jest też bardzo ważne zadanie, chodnik po stronie południowej jest w całości w tej chwili zablokowany. Do połowy ulicy został on rozebrany, a tu mamy już taki pierwszy odcinek, myślę około stu metrów, gdzie są już nawet krawężniki tego nowego chodnika, tam już są przywiezione dalej elementy, z których ten chodnik będzie budowany. Także ogólnie rzecz ujmując, prace postępują. Ja przypomnę przy okazji, że organizacja ruchu jest następująca, że wjechać można od ulicy Bielicowej, jedzie się Bielicową do Traktorowej, tylko w jednym kierunku po tej pozostałości pasa, później oczywiście pasy zamienią się funkcji, funkcjami. Dojazdy do posesji są zapewnione, to też będzie później wymieniane, także i do Lutni, i do szkoły można, można dojechać. No są utrudnienia, ale bez utrudnień remontu nie da się zrobić. Planowany termin zakończenia to jest do końca tego roku i patrząc na te postępy, to wydaje się, że można być tu spokojnym, o ile nic nieprzewidzianego nie zaistnieje.